siedem korzyści z niejedzenia cukru. jeden. Poprawa stanu zdrowia jamy ustnej. Cukier może prowadzić do próchnicy zębów, dlatego ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w zachowaniu zdrowych zębów. dwa. Poprawa zdrowia ogólnego. Ograniczenie ilości cukru w diecie może przyczynić się do obniżenia poziomu cukru we krwi i zmniejszenia ryzyka rozwoju chorób takich jak cukrzyca typu dwa i nadciśnienie tętnicze. trzy. Poprawa wyglądu skóry. Cukier może prowadzić do uszkodzenia włókien kolagenu i elastyny, co może prowadzić do pojawienia się zmarszczek i szorstkiej skóry. Ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w utrzymaniu zdrowej i młodzieńczej skóry. cztery. Poprawa samopoczucia. Cukier może prowadzić do wahań poziomu glukozy we krwi, co może wpływać na nastrój. Ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w zapobieganiu tym wahaniom i poprawić samopoczucie. pięć. Poprawa trawienia. Cukier może prowadzić do nadmiernej produkcji kwasu żołądkowego, co może prowadzić do problemów trawiennych. Ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w utrzymaniu prawidłowego pH w przewodzie pokarmowym i zapobiec problemom trawiennym. sześć. Poprawa wyników sportowych. Cukier może prowadzić do spadku poziomu energii i sprawności fizycznej. Ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w utrzymaniu wysokiego poziomu energii i poprawić wyniki sportowe. siedem. Poprawa jakości snu. Cukier może prowadzić do problemów z zasypianiem i nieregularnych cyklów snu. Ograniczenie ilości cukru w diecie może pomóc w utrzymaniu prawidłowych cykl.